Podstawy prawnej nie ma.
A my, a my swoje prawa znamy. Tak, pani prawnik? My swoje prawa znamy, tak?
Tak jest. Mamy swoje prawa i będziemy o nie walczyć.
Popatrzcie się, jaka kobieta jest spokojna. Męża jej po prostu zabrali. Ona nawet nie pluje na was, nie krzyczy, uśmiechnięta.
Nawet trochę dobra robota.
Nawet trochę dobra robota, nie? Popatrzcie się, widzicie jakie to dziwne?
Rączki, rączki was będą bolały, będą was bolały.
A wiecie dlaczego? Bo ta pani zna prawo.
Trzymania te tarcze.
Ta pani wie, co zrobiliście.
Ta pani zna prawo.
No dalej. Ale widziałeś jak dzieciaki przyjechał?
Co, można już wejść złożyć zawiadomienie?
Szanowny panie, czy można to zawiadomonkę wejść złożyć, czy nie?
Czy można nas wciągnąć, żebyśmy złożyli?
A wciągnąć, co musimy zrobić, żeby nas wciągnąć do środka, no?
Tak.
Musicie zapalić.
Dotykamy tarczę, bo po prostu to już działa, żeby wciągnąć, tak?
A tarczę może dotknąć.
Jak, jak to, panie funkcjonariuszu, jak to jest?
Tarczę może
Czy ja mogę dotknąć tarczy? Niech pan nas uczy.
No, no tarczę można dotknąć, ale człowieka nie wolno, bo się obrazi, bo się obrazi.
A człowiek, aha, ale tarcza się nie obraża, tak?
Nie, no nie.
Aha.
Szczepan!
To ja, to człowieka mogę dotknąć, to za, ale jak już go
Tarcza jest za nasze podatki!
Za nasze.
tak paluszkiem delikatnie dotknę, to wciągacie wtedy, tak?
No to my wszyscy, bo nie mamy gdzie spać.
No, bo nie mamy gdzie spać, to tak po paluszku tylko na ten.
Bo nie wyciągniesz samochód.
Niech pan wyciągnie łowić.
Pro, po, po, Szczepan, nie polecam ci, byłem tu dwa tygodnie temu.
Paluszek wciągamy. Tak.
Nie, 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 będą, nie będą ciebie
I to zimna kawa.
Ale
trzymali.
Tak.
wo, wodę dostałeś czy nie?
Bo jest taka
Co?
Bo Bustowski jak, jak z- go zamknęli na
propozycja, że możemy
Ale
7 godzin, to kazali mu pić, pić z
na zmianę możemy trzymać tą tarczę.
My wam pomożemy na chwilę podtrzymać tę tarczę, żeby się nie
tego, z kibla.
cztery paczki papierosów mi
męczyć.
Ja panu podtrzymam, mogę?
za to wczoraj dali.
Wczoraj.
Tak.
Ale może, rozumie pan, ten pan
Odszkodowanie to było.
Wiesz, No bo ja mówię, że Bustowski przyjedzie, pytajcie.
był funkcjonariuszem policji, nie może pana dotykać, ale tarczę może.
A on mówi, że palenie zabija, pokazuje mi. Ja mówię, pan nie, zabija tutaj na komisariacie, że nie palenie.
A dlaczego? Je- Ale jest, nie, jest, jest taki przepis?
No niech pan
Gość poszedł po
Niech pan wyjaśni.
wyjaśni, niech pan wyjaśni.
papierosy i go zabili. A gdyby miał, to by go nie zabili.
To jest element uzbrojenia poli- policjanta, nie można tego dotykać, nie można atakować tarczy.
Proszę pana, nie ma takiego przepisu.
Drogi panie, proszę się zapoznać.
Ale jaki to jest przepis? Niech pan nam podpo- niech pan poda, niech
To niech pan poda artykuł.
No niech pan poda, no my się douczymy.
pan poda artykuł.
Edukowanie, drogi panie.
Ale nie, no byłoby miło, ale byłoby
Odczytamy sobie na miejscu.
No ale...
miło następnym razem nie zrobiłbym tego, bo byłbym mądrzejszy.
Nie wolno.
Ale nie wolno, bo nie wolno, czy jest przepis?
A, a u was w areszcie mają wodę dla
Jest przepis, to poprosimy o przepis, bo policja...
Niech pan nam poda, my to dwie sekundki, pani prawnik grzebnie i już nie
zatrzymanych, czy tak jak w Jeleniej Górze ze sracza?
Sprawdzimy.
będziemy, do, nie będziemy dotykać.
Bo tak zeznawał policjant u mnie na sprawie, że oni mieli wodę, ale w sraczu.
Proszę? Ale nie, no po co szukać, jak pan wie przecież, nie?
No, a policja ma służyć właśnie pomocą i...
Macie służyć pomocą, widzi pan, niech pan posłucha tej pani, ona się naprawdę kształciła też.
Tak, i jak pytamy, no to... Ja bym chciała usłyszeć y, przepis, jeśli pan ma obowiązek mi powiedzieć, jeśli pytam, tak?
No.
Bo...
Ale pani mecenas, oni stosują wykładnię rozszerzającą, a
Ale to jest pana wizja.
No, chyba, że tak, na swój...
my zwężającą.
No, no tak, w sumie tak.
Pana wizja.
Tak jak pracownicy administracji nie wiedzą, co to znaczy artykuł 10 KPA.
To jest mienie publiczne.
A dziewiątka to już w ogóle, a ósemka 72, 73.
No, oni znają tylko piętnastkę i czternastkę, tak więc wiesz, też jest trochę...
Ale wiesz co, nie, no ten tutaj powiedział tylko piętnastkę i cztery. Nie przedstawił się, bo nie...
Nie, po- nie, ten, ten się nie przedstawił, jeden się przedstawił, tak, nie podstawał, poda- tylko chciał nazwisko i powoływał się na artykuł 15 i nie było żadnej podstawy prawnej, podstawy faktycznej, no Słabo, słabo rozpoczął procedury.
Nie podał podstawy prawnej. Czyli źle rozpoczął procedury. No bo co ich można nauczyć w trzy miesiące na szkole?
Panowie, a wy zapomnieliście jeszcze o punkcie 9.11, który każe wam zacytować przepisy wszystkie, na które się powołujecie co do słowa.
A Joker?
No ale oni nie cytują, no, no nie cytują
No bo nie
Dokładnie.
niestety.
znają, no jak można...
Nie
Dokładnie.
Co można nauczyć człowieka w trzy miesiące?
cytowali, nie wiedzieli nawet jaka jest podstawa prawna, podstawa faktyczna.
Dokładnie.
Artykuł 15 według nich
Ja wam
Niedziela,
to jest wszystko.
proponuję jedną rzecz.
niedziela pokazała.
Popytajcie tego gościa po prostu, możecie sobie po
A że ma związek z artykułem 14, to już jest inna sprawa.
Tak, to już jest.
artykuły powymieniać. Zobaczycie, jak wygląda wyedukowany policjant.
Tak jest.
Słuchajcie, przede wszystkim musicie się nauczyć konstytucji, praw podstawowych człowieka. A w...
Zróbcie sobie to w formie karteczek i się wymieniajcie, nie?
Tak.
Mamy prawo gromadzić się, przemieszczać, wyrażać swoje opinie.
Pamiętajcie, że Polska ratyfikowała Konwencję Praw Człowieka, a prawa człowieka nie są respektowane przez waszą formację.
To niech do nich dociera. Zrozum, za, nie, za, za niedługo będą wyroki. Zrozum, będą wyroki, będzie docierało po kolei. Będą wyroki, będzie docierało po kolei.
Naprawdę. Panowie, przez półtorej roku nikt mnie z was poprawnie nie wylegitymował. Ani razu. Kiedy to ja się tej procedury nauczyłem, a nie mam do czynienia z prawem nic.
To musimy sketch zrobić.
Tak jest.
Ale...
Słuchajcie, prawo naturalne. Wszyscy jesteśmy sobie równi.
Ale...
Dokładnie. Wobec tego prawa.
Jedynym grzechem, jaki popełniamy, to krzywdzić drugą osobę. I za to odpowiadamy finansowo. Więc wy żyjecie w Matrixie, w prawie matrixowym, czyli prawie morskim, prawie handlowym. Ja wyszedłem spod tej jurysdykcji i teraz jestem pod prawem naturalnym. Ja was nie krzywdzę, wy mnie próbujecie, ale wam się nie udaje.
Faktycznie ciągnie. Wziąłem. Faktycznie ciągnie trochę jakby...
Niektórzy mają charakter.
I nawet ten wyrok nakazowy w wysokości 5000 złotych mnie nie obowiązuje i mam to gdzieś.
Ciuchy ze swojego tego, przychodźcie na Szczepana kanał. Dlatego
Ponieważ odwołanie złożyłem w prawie naturalnym. I ten sędzia, który mnie skazał, jest nielegalny i nie ma podstawy prawnej żadnej, żeby mnie sądzić. Ponieważ sądy również są zarejestrowane za granicą.
Słucham?
Tak jak każdy.
Wolałbym o tym nie mówić, bo to
Nie wolałbyś nie...
A o czym?
wolałbym, bo to po prostu nie jest ciekawe.
Tu w sobotę na Dzień Policji, kiedy mnie aresztowali, wszyscy stali bez masek, prawie 100 osób.
To nie... O już. To nie jest ciekawe, słyszycie? Ale generalnie ja tylko dokończę, ja tylko dokończę. Panowie, powiedzcie mi, powiedzcie mi jedną rzecz.
A ciebie za maskę aresztowali.
Jeżeli słupki są takie w policji, które karamy, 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 karamy. Czy który ko...
Każemy.
Ja mówię po swojemu i nie odzywaj się, bo ja ze wsi jestem. Karzemy, dobra. Będziemy mówili po polsku czysto. Karzemy ludzi.
Po góralsku mów, no.
My uwaga.
Panocku, po naszemu jest jak jest i nie dyskutuj.
Po naszemu, no. No.
Śpiochy jesteś wieśniak, ale
O.
A czy jest taki słupek, czy jest taki słupek w policji, ile zrobiliście dobrego dla obywateli?
dobrze mówisz.
Czy taką statystykę prowadzicie, ile zrobiliście dobra dla obywateli?
Nie, jest słupek ile zrobili dla komendanta.
Ale to Kasiora!
Komendanta, dla komendanta, Kasiora, Kasiora.
No bo, ko, e, bo, ko, bo komendant później pojedzie do Warszawy i Rowka wyliże ministrowi.
I się pochwali. Robka wylisz rowek w Tak, i powie, minister, dobrze, rower, dobrze rower liżesz, dostaniesz kasę.
A co powiesz, przepraszam, a co powiesz o
Premia,
Premię
projekcie Błaszczaka
będzie premia.
dostaniesz, ile chcesz?
teraz? Słyszałeś o projekcie
Stówę?
Jaki?
Dostaniesz stówę.
Błaszczaka?
Pieniędzy nadrukowaliśmy, mamy
Nie.
Ale kto to jest Błaszczak?
kasy w chuj.
No ten, ten co za Jary, Jareczkiem, Jarkaczem chodził i tak mu lizał zawsze.
Zoba- nie, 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 bo to słuchajcie. Zobaczcie, do jakiej paranoi dochodzi, tak?
Ta, ten co w mundurze chodzi, że on będzie już jest projekt nowelizacji, to znaczy rozporządzenie będzie teraz w fazie dyskusji jest resortowych, że, i- a to jeszcze Don Rydzynio o tym powiedział, napisał i powiedział w swoim radyjku, że
Od pierwszego, nie wiem, chyba października czy grudnia e, nowe taryfikatory, tak? Półtora koła do 30 tysięcy. Przecież to jest chore. Kto to wymyślił? I najlepsze będzie to, że punkty
Ofic, ofic, oficjalnie
mundurków nie wolno.
nie będą schodziły, dopóki nie uregulujesz yy, grzywny,
przypomniałeś mi, po, pozdrawiam Don Rydzenio, pochwalił nasz
Płat, tak, płatności.
tak?
marsz.
Don Rydzinio pochwalił?
No powiem ci, Radia Maryja.
O, to ty chyba jesteś jednak nie z gór,
Jo.
Średnio kawkę.
a z Torunia.
Rydzyk, Rydzyk, zastanowię się, czy się z powrotem nie zapisać.
A gdzie Celina?
Albo ty mu dałeś na Bentleya teraz.
No, jak można, to bardzo dobrze.
Bezdomny był i dał mu na Bentleya i on nas pochwalił.
Metalowy.
Był ten bezdomny, ale już nie żyje.
Jak się nazywał ten na komendzie w Jeleniej Górze? Pan Stasiu?
Armand, Armand Armani pewnie.
O!
Ja, Zdzisiu!
Zdzisiu, słuchajcie, pan Zdzisiu na komendzie w Jeleniej Górze odszedł już do, niestety do stwórcy, zaszczepił się i odszedł.
Zaszczepił się, poszedł do świętego Piotra.
A on tak wypisywał te wnioski o ukaranie.
Nie, nie, nie! Pan Zdzisiu nie wypisywał wniosku.
Komuna padła, to i pisiory padną.
Tylko jak było, jak doszło do sprawy sądowej, to wszyscy funkcjonariusze, jak byli przesłuchiwani przez sąd, a składali fałszywe zeznania przed sądem i teraz będziemy składali wnioski o ich ściganie, publiczne, to mówili, to wszystko Zdzisiu.
Co piszecie? Baner. Nie chcemy więcej ofiar.
Zdzisiu już nie żyje, to wszystko można było napisać.
Wiecie, że za banery to teraz tam e, biją i rzucają o ziemię?
Tak. To jest ryzykowne, wiesz?
Boże, Tak.
Że biją za banery, naprawdę.
Tam bili za baner, tak.
Zapytajcie tej pani, ile zrobiła dla was kilometrów?
Mnie, no co ty?
Ile zrobiła?
Mnie za co?
500 dla was, specjalnie dla was.
Za co?
Za to, właśnie za to biją. Zabiorą ci karton, słuchaj, zleją cię tam jeszcze wciągną do, na komisariat.
Tak było, tak było, no.
Tak było.
Naprawdę.
Gościu pojechał do szpitala, ma tak głowę rozwaloną.
No ci panowie, co tu stoją, by mnie tak mieli potraktować brzydko, no co ty, nie, nie wierzę w takie rzeczy.
Tak, oni to robią, oni. Dzieci ostatnio klęczały pod płotem, to wiesz.
Przebudzeni konsumenci, nowa partia powstała. Wejdźcie na stronę swojenaturalne.pl Możecie poczytać, możecie się dowiedzieć, co to jest prawo naturalne, możecie z tego skorzystać.
Jaka uczynna kobieta, no. Uczynna, no.
Ale jak chcą, to możemy wam zostawić wnioski do waszych komendantów.
I zawsze liczymy na wasze głosy. Chcecie normalności w tym kraju? Głosujcie na przebudzonych konsumentów.
No tak. Zrozumcie, my nie jesteśmy tu przeciwko wam. My chcemy wam pomóc.
My chcemy normalności.
Ile go mogłem trzymać?
My chcemy wstać rano, iść, za, zarabiać pieniądze,
Nie wiem, 24 mogą go trzymać, jak go zabrali. No ale nie było powodów, tak więc wiesz.
No nie było powodu.
On musi, on ma prawo do mnie zadzwonić, tak więc czekamy, bo muszą mnie poinformować, czy on będzie zatrzymany, czy nie.
ale chcemy funkcjonować, a nie, że ja siedzę na komisji sejmowej i
Okej.
Tak więc czekamy.
jedna grupa do drugiej mówi tak, słuchaj.
Zabrali motor.
Mówi tak, jeden do drugiego.
Gdzie właśnie? Do środka już go zabrali.
Minister siedzi, mówi,
Klucza.